Przedstawiamy przegląd leku Skinatrin. Według producenta, Skinatrin to spray do stosowania w przypadkach zakażeń grzybiczych paznokci i stóp jako wsparcie miejscowe. Ten spray jest dobrym rozwiązaniem również w przypadku łuszczenia się, postępującego niszczenia płytki paznokciowej i nadmiernej potliwości. Skinatrin aktywnie pracuje nad wytworem nowego naskórka oraz płytki paznokcia. Widzimy pierwsze efekty w postaci zahamowania rozwoju tej przykrej dolegliwości. Grzybica najczęściej atakuje stopy i paznokcie. Przewlekła lub nawracająca infekcja może rozprzestrzenić się na sąsiednie tkanki, a w skrajnych przypadkach zaatakować odległe narządy, np. z jamy ustnej przenieść się do zatok lub płuc, a z narządów kobiecych na drogi moczowe. Dlatego zawsze trzeba ją wyleczyć. Na stronie producenta znaleźliśmy recenzję i skład leku, który jest całkowicie naturalny. Link do oficjalnej strony znajduje się w opisie pod filmem. Subskrybuj kanał, pojawią się nowe recenzje.